Witam Państwa. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Marcin Vogel prezentuje.
Opinie i poglądy przedstawione w programie są tylko i wyłącznie opiniami i poglądami uczestników programu. Opinions and views presented in this program are solely opinions and views of the program participants.
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Marcin Vogel prezentuje. Dzisiaj jest pierwszego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, rocznica wybuchu drugiej wojny światowej. Na temat drugiej wojny światowej prawdopodobnie nie będę za dużo dzisiaj mówił, na temat, natomiast nie obejdzie się prawdopodobnie bez konieczności powiedzenia paru słów o sytuacji nadal panującej w Afganistanie, w Kabulu. Tym niemniej głównym tematem dzisiejszego podcastu jest tolerancja i dzisiejszy podcast będzie zatytułowany Grzech tolerancji. A grzech tolerancji, wielu osobom te dwa słowa absolutnie nie mieszczą się w jednym zdaniu. Uważają, że jest to zaprzeczenie samego siebie. Tolerancja od już wielu lat jest nam wciskana mniej lub bardziej nachalnie jako swego rodzaju cnota, która powinna być taką wiodącą cnotą każdego współczesnego człowieka. Jest to bardzo przewrotne podejście, absolutna szatańska gra stworzona tylko i wyłącznie po to, żebyśmy zaakceptowali zło, bo pod płaszczykiem tolerancji tak zwanej, tej lansowanej przez wszystkie lewackie możliwe odłamy społeczne, za, za tym pojęciem tolerancji tak naprawdę kryje się przyzwolenie na wszelkiego rodzaju dewiacje, a co za tym idzie zło. Zanim Państwo się absolutnie oburzycie, pozwólcie mi, że wytłumaczę Wam tak naprawdę, o co tutaj chodzi w jakiś taki w miarę systematyczny sposób. Ja muszę przyznać, że jako młody człowiek, a kiedyś takim byłem, <laughs> też, też byłem zafascynowany pojęciami tolerancji. A pamiętam, jak jeszcze jako bardzo młody człowiek grający na gitarze, graliśmy taki, taką piosenkę Jacka Kleyffa pod tytułem Tolerancja właśnie, gdzie między innymi w tej piosence padają słowa: idzie przez świat wyrozumiałość, cioteczna siostra tolerancji. Wydawało nam się, że to jest takie bardzo hop do przodu, właśnie progresywne, cudowne. No cóż, każdy wiek ma swoje prawa, nawet tak zwany wiek cielęcy, kiedy ludzie są bardzo podatni na różnego rodzaju wpływy, bardzo idealistycznie patrzą na życie i może tak nie do końca z pełnym zrozumieniem tego, o czym mówią i kto to wykorzystuje później. Więc z tą tolerancją to nie jest, proszę Państwa, tak jak nam to próbują wmówić i mogę się absolutnie też podeprzeć poważnymi autorytetami. Całe Pismo Święte, Stary i Nowy Testament są przepojone dyskusją na ten temat, uwagami na ten temat i wyobraźcie sobie Państwo, że bardzo trudno, o ile w ogóle można znaleźć tam, chyba nie, bo ja, ja próbowałem, nie można znaleźć żadnych odniesień do lansujących tolerancję. A dlaczego? Dlatego, bo tolerancja, jak żeście Państwo prawdopodobnie zauważyli, jest cały czas lansowana przez lewackie środowisko, które za tym takim chwytem tolerancji, konceptem tolerancji tak naprawdę ukrywa wszelkiego rodzaju złe postępki, złe postępowanie i złe zachowanie, złe to jest może też niewłaściwe słowo, niezgodne z naturą, niemoralne, nieetyczne postępowanie, no ale ono musi być akceptowane w nowoczesnym świecie, dlatego, bo właśnie mamy tolerancję. Jeżeli nie jesteś człowiekiem tolerancyjnym, to jesteś takim średniowiecznym prymitywem z ciemnogrodu, który nie ma otwartego umysłu i nie akceptuje innych punktów widzenia. Akcept, co, i tutaj warto zrobić taką pauzę i się zastanowić tak naprawdę, o czym my mówimy, bo jeżeli popatrzymy na na przykład definicję w słowniku Cambridge tolerancji, ona mówi, że to jest gotowość do zaakceptowania zachowań i wierzeń, które są odmienne od twoich własnych, nawet jeżeli nie zgadzasz się z nimi lub ich nie popierasz. Co to znaczy gotowość do zaakceptowania? To jest to zasadnicze pytanie. I, i tutaj każdy musi sobie wyraźnie na to odpowiedzieć, bo czy zaakceptowanie to znaczy, że ja idę na Marsz Wolności, tak zwany, czy równości, nie wolności, równości, a czy jak tutaj jest to zresztą w tym kraju opisywane Marsz Dumy, bo który notabene jest grzechem, no ale <laughs> no taki zbieg okoliczności. I, I to wystarczy, że ja jestem biernym obserwatorem takiego marszu, czy to jest jeszcze jakoś inaczej. No, yy, Co to znaczy, że my chcemy to zaakceptować? Bo ja pewnych spraw nie jestem skłonny zaakceptować i uważam, że każdy przyzwoity człowiek, już nie mówię katolik, ale przyzwoity człowiek absolutnie nie powinien pewnych rzeczy akceptować. Bardzo no, jest taka metoda w dyskusjach filozoficznych, że pewne sprawy jakby rozciąga się na, przykładowo, to się nazywa po łacinie ad absurdum, czyli do, aż do granic absurdu. No to, bo to łatwiej wtedy zobaczyć, jak to wygląda na zasadzie kontrastu. To jest, o ile, no nie wiem, można dyskutować, ktoś lubi jeździć na wrotkach, ktoś na rowerze, w sumie kogo to obchodzi, co za różnica i tak dalej. Możemy tutaj sobie wykazywać się niesamowitą tolerancją tych, co lubią pedałować, tych, co lubią się, nie wiem, odpychać jedną nogą od ziemi. Ale jeżeli zaczniemy tak naprawdę już jechać po bandzie i mówić, dobrze, a co będzie, czy, czy to, jeżeli tolerancja jest taką, taką wspaniałą cechą ludzkości i, i jest zdolność do zaakceptowania, zaakceptowania, czyli pogodzenia się z tym, nie przeciwstawiania się, nie zwalczania tych innych poglądów czy zachowań, to wobec tego co z pedofilią. Nie? No w końcu, okej, tak jak definicja mówi, możemy się z tym osobiście nie zgadzać, ale jesteśmy tolerancyjni, czyli jesteśmy skłonni, skłonni to zaakceptować. Więc dla tych wszystkich, którzy od razu wyskakują z, z takim przerażeniem, no zaraz, zaraz, ja jestem bardzo tolerancyjną osobą, no to współczuję, po pierwsze współczuję, bo gadacie głupoty, nie wiecie, o czym mówicie. Bo podejrzewam, większość z was to są przyzwoici ludzie, którzy po prostu no, uważają, że tolerancja to jest wspaniała rzecz. Tolerancja to jest grzech. To jest grzech. Bo tego typu przyzwolenie, a zaakceptowanie grzesznego zachowania, nie? No to jest grzech. Także y, zastanówcie się nad tym dobrze, y, zanim zaczniecie nawoływać i wyznawać tą wspaniałą tolerancję, bo y, ona sama w sobie nie jest żadną zaletą. Y, ona jest grzechem, to nie jest cnota, to jest grzech. Y, Powiedziałem, że Pismo Święte jest pełne różnego rodzaju odniesień do tego. Powiem Państwu tak, że i zarówno Stary, jak i Nowy Testament, ja mam tutaj parę stron tego wydrukowane, bo nie byłem w stanie się tego wszystkiego zapamiętać, ale jeżeli chodzi o tolerancję na przykład w stosunku do grzechu, do zgorszenia, W Ewangelii Świętego Mateusza, osiemnasty wers szósty, jest napisane w ten sposób: lecz kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych. Tutaj jest mowa też o kapłaństwie, tak w ukryty sposób, to znaczy ci, którzy zawiedli zaufanie społeczeństwa, to również się tyczy polityków, także radzę tego posłuchać i wziąć sobie to do serca. Lecz kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą we mnie, temu byłoby lepiej kamień młyński, młyński zawiesić u szyi i utopić go w głębi morza. Biada światu z powodu zgorszeń. Muszę, muszą wprawdzie przyjść zgorszenia, lecz biada człowiekowi, przez którego dokonuje się zgorszenie. Otóż jeśli twoja ręka lub noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do życia ułomnym lub chromym, niż z dwoma rękami lub dwoma nogami być wrzuconym w ogień wieczny. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do życia, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła ognistego. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych. To jest taka notabene przestroga moim zdaniem a dla tych grzesznych polityków i niektórych duchownych. A ostatnio w wiadomościach znowuż zaistniał arcybiskup Cupich, a jest, już pomijam tą absurdalną sytuację na mszy pogrzebowej policjantki French, ale w której Cupich był obecny w momencie, kiedy doszło do absolutnego zgorszenia i niewierna, żyjąca w jawnym grzechu osoba otrzymała komunię z rąk księdza katolickiego. Cupich nie, nie ruszył się, nie, nie, nie kiwnął palcem. Do tej pory, mimo że już minął ponad tydzień, nie wystosował żadnego oświadczenia. Natomiast no, jest plotka krążąca w środowisku kościelnym, że dla odmiany arcybiskup Cupich zabronił, w, zabronił modlitwy po mszy świętej, te, tak zwanej modlitw Leonowych. One zostały wprowadzone przez papieża Leona trzynastego, Zdrowaś Maryjo i modlitwę do świętego Michała Archanioła. I okazuje się, że być może nie, jest to fake news, nie jest to prawda, no nie byłbym zaskoczony i tak, i tak. Tym niemniej warto by było chyba, żeby arcybiskup Cupich sobie przeczytał jeszcze raz ten ustęp ze świętego Mateusza, bo to tak naprawdę mówi o zachowaniu duchownych, którzy gorszą maluczkich, czyli nas, również polityków.
Ale to na tym oczywiście się nie kończy, bo jeżeli chodzi o tolerancję, w liście do Koryntian, w pierwszym liście do Koryntian jest napisane: dlatego pisałem wam wówczas, byście nie przestawali z takimi, który nazywając się bratem w rzeczywistości jest rozpustnikiem, chciwcem, bałwochwalcą, oszczercą, pijakiem lub zdziercą. Z takimi nawet nie siadajcie wspólnie do posiłku. Niezbyt dużo tu jest na temat tolerancji, tak? Czy tych ludzi powinniśmy unikać zdecydowanie. A w kolejnym ustępie pierwszego listu do Koryntian: czyż nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego? Nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, wyznawcy innych wiar, bo to o to chodzi, więc ten cały ruch ekumeniczny to też tak troszeczkę tutaj jest pod dużym znakiem zapytania, ani cudzołożnicy, ani rozwiąźli, ani mężczyźni współżyjący ze sobą. Jeżeli ktoś mówi, że Pismo Święte nie potępia homoseksualizmu, no to warto poczytać trochę. Ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. Pismo Święte i załączone do niego teksty. Oczywiście są też ludzie, którzy próbują to zinterpretować inaczej, którzy przedstawiają w ogóle inny system wartości. Ja mówię w tym momencie oczywiście o kościele modernistycznym, postsoborowym i tak dalej, który postawił wszystko do góry nogami. O tym będzie absolutnie zupełnie i pewno nawet nie jeden podcast, bo, bo trzeba bić larum, trzeba bić alarm, bo, bo to, co się dzieje zresztą pod auspicjami biskupa Rzymu, jest absolutną abominacją Kościoła. Ale do tego dojdziemy dalej. Tym niemniej w Ewangelii Świętego Jana mamy ostrzeżenie, jeśli ktoś przychodzi do was i tej nauki nie przynosi, czyli tej prawdziwej nauki Kościoła katolickiego, nie przyjmujcie go do domu i nie pozdrawiajcie go. Albowiem kto go pozdrawia, staje się współuczestnikiem jego złych czynów. No, hello, znowu kwestia y, tolerancji. Jaka tolerancja? Tu wyraźnie jest napisane, że my nie mamy być tolerancyjni na litość boską. I ludzie, przestańcie się chować za tym płaszczem tolerancji, bo tak naprawdę to jest albo głupota, albo tchórzostwo. No to albo, albo jesteśmy idiotami, którym nam już tak wyprali umysły, że nie wiemy, co robimy, uśmiechamy się szeroką gębą, jeżeli wchodzą do Kościoła katolickiego ludzie niewierzący i pozwalamy im brać udział w naszych świętych obrządkach religijnych, albo jesteśmy tchórzami, którzy boją się powiedzieć nie, won, wynocha z tego kościoła, my nie chcemy mieć nic wspólnego z wami.
No decyzja jest nasza. No, no, ktoś to musi zrobić. Biorąc pod uwagę, ile mamy farbowanych lisów w hierarchii kościelnej, arcybiskup Cupich, witam, i tak dalej, no to jednak rzeczywiście to spada na nasze ramiona. No dobrze też, żebyśmy tylko byli na tyle światli i rozumni, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi, bo uważam, że wielu katolików w tych czasach jest szalenie zabłąkanych. Ja y, y, sugeruję każdemu y, przeczytanie bardzo interesującej pozycji y, kardynała Lefebvre y, y, pod tytułem List do zagubionych katolików. Mam nadzieję, że my to wrzucimy też gdzieś tam w którymś momencie na ekran, żeby Państwo mieli punkt odniesienia. List do zagubionych katolików, który naprawdę każdy powinien przeczytać i zrozumieć, jak daleko zostaliśmy wyprowadzeni na manowce. Ja mogę cytować dalej Pismo Święte i, i zresztą zacytuję może już ostatni, bo nie chcę Państwa przemęczać tutaj ilością cytatów, które są miażdżące. Pismo Święte jest absolutnie pod względem tolerancji absolutnie jednoznaczne. Mówię o tolerancji w stosunku do siebie, do własnych grzechów, które popełniamy, tolerancji w stosunku do ludzi, którzy inaczej yy, widzą świat, inaczej się zachowują, czyli grzeszą. I na koniec, jeżeli chodzi o bałwochwalstwo, czyli wyznawanie wiary innej niż wiara katolicka, która jest jedyną słuszną i prawdziwą i pochodzącą od Boga, no to nie ma dyskusji, wszystkie protestanckie odłamy to są wymysły ludzkie. A jest jedyny kościół, który został stworzony przez Pana Boga, to jest Kościół katolicki. A w, w Księdze Powtórzonego Prawa jest napisane w ten sposób: jeżeli cię będzie nakłaniał skrycie twój brat, syn twojej matki, twój syn lub córka albo żona, co na łonie twym spoczywa, albo przyjaciel tak ci miły jak ty sam, mówiąc, chodźmy, służmy bogom cudzym, bogom, których nie znałeś ani ty, ani przodkowie twoi, jakiemu spośród bóstw okolicznych narodów, czy też dalekich od jednego krańca ziemi do drugiego. Halo yoga. Nie usłuchasz go, nie ulegniesz mu, nie spojrzysz na niego z litością, w nawiasie tolerancyjnie. Nie będziesz miał miłosierdzia, nie będziesz taił jego przestępstwa. I uwaga, wers dziesiąty. Winneś go zabić. Pierwszy podniesiesz rękę, aby go zgładzić, a potem cały lud. No i proszę mi powiedzieć, gdzie tutaj jest ta y, lansowana przez modernistyczny Kościół y, y, to, to miłosierdzie, ta wyrozumiałość, ta tolerancja.
Nie, tolerancji nie ma, proszę Państwa. Tolerancja jest największym grzechem dwudziestego pierwszego wieku. To tolerancja doprowadziła do tego bagna, w którym teraz się dusimy. To tolerancja doprowadziła do tej degrengolady społecznej, do tego, co tak pięknie w Konopielce zostało ujęte, że chłopy z chłopami, baby z babami żyć będą, cytuję. Do tego to doprowadziło. Będziemy dalej tolerancyjni? Nie wiem. Niedługo okaże się, że miłość rzeczywiście to miłość i nie ma nic z tym nienormalnego, że trzydziestoletni mężczyzna ma dziesięcioletniego kochanka. Chcecie być tolerancyjni? Kręcicie sobie powrót na własną szyję, bo tym kochankiem może być wasze dziecko. Radzę się nad tym dobrze zastanowić. Życzę Państwu miłego dnia. Do usłyszenia za tydzień. Zapraszam serdecznie na następny odcinek. Marcin Vogel prezentuje. Z Panem Bogiem. Zapraszam na kolejne odcinki podcastu Marcin Vogel prezentuje.